Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa na wyjątkowej uroczystości otwarcia bulwarów nad Nogatem, bulwarów imieniem Macieja Kilarskiego. Szanowni Państwo, pozwólcie, że powitam gości, którzy zaszczycili swoją obecnością naszą wspaniałą uroczystość. Bardzo serdecznie witam pana Jacka Zwolaka, prezesa zarządu Pomorskiego Funduszu Rozwoju. Proszę o oklaski. Witam parlamentarzystów, którzy zaszczycili swoją obecnością naszą imprezę w osobach pani poseł Beaty Maciejewskiej i pana senatora Leszka Czarnobaja. Witam przedstawicieli instytucji, którzy są zlokalizowani blisko bulwaru i dla nich bulwar jest również bardzo ważnym miejscem. Witam panią zastępcę dyrektora Muzeum Zamkowego w Malborku, panią Beatę Stawarską. Witam dyrektora Malborskiego Centrum Kultury i Edukacji, pana Krzysztofa Andruszkiewicza. Witam szefową miejsca, przed którym się znajdujemy, panią kierownik Szkoły Łacińskiej, panią Małgorzatę Badzią. I witam również osobę, którego, że tak użyję słowa, instytucja przylega do bulwaru. Witam księdza proboszcza Roberta Branickiego. Witam przedstawicieli służb mundurowych, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Witam pana pułkownika pilota Mariusza Wiączkowskiego, dowódcę dwudziestej drugiej Bazy Lotnictwa Taktycznego. Witam zastępcę komendanta powiatowego Policji w Malborku, pana Krzysztofa Borkowskiego.
Witam naczelnika wydziału, młodszego kapitana Adama Nosko, reprezentującego Państwową Straż Pożarną. Bulwar, który został wybudowany, oczywiście mieć musi swojego wykonawcę, więc witam serdecznie przedstawicieli firmy Strabag, którzy wykonali ten bulwar, którzy pracowali na nim, w osobach pana Sławomira Szewczyka, kierownika budowy, i pana Marcina Pawliszyna, który jest inżynierem budowy. Oczywiście, żeby wybudować ten wspaniały bulwar, najpierw trzeba było go zaprojektować, dlatego pozwólcie, że powitam dwóch wspaniałych projektantów w osobach pana Dariusza Lemka i pana Adama Papaja. Żeby też bulwar mógł wyglądać tak, jak wygląda i przejść tą wspaniałą metamorfozę, potrzebne były decyzje Rady Miasta Malborka, dlatego pozwólcie, że powitam wszystkich radnych, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość na czele z przewodniczącym Rady Miasta, panem Pawłem Dziwoszem. Radni podejmowali decyzje, natomiast te decyzje musiały być przygotowane przez pracowników Urzędu Miasta Malborka i pozwolę sobie szczególnie serdecznie powitać pracowników, którzy pracowali przy realizacji tego bardzo ważnego projektu. Szanowni Państwo, mam tu funkcję konferencjera, więc pozwólcie, że w tej chwili oddam głos burmistrzowi miasta Malborka, Markowi Charzewskiemu. Zapraszam. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, szanowni goście, pozwólcie, że jeszcze raz bardzo serdecznie Was powitam w tym wyjątkowym miejscu i w tym wyjątkowym momencie. Moment wyjątkowy, bo po wielu latach starań, po wielu latach szukania środków udało nam się zrealizować inwestycję, o której myślały i marzyły, marzyli mieszkańcy przez wiele lat, a może nawet i wiele pokoleń. Tak jak pozwoliłem sobie zajrzeć do historycznych zapisów, to okazuje się, że Już Konrad Steinbrecht w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, pisząc sprawozdanie dotyczące prac hydrologicznych na Nogacie, które to prace pozwoliły uregulować tą rzekę i pozwoliły, żeby nie zalewała ona nabrzeża, napisał w tym sprawozdaniu, że w tej chwili można zrealizować na nabrzeżu miejsce wypoczynku dla mieszkańców. Ta idea oczywiście nie została do końca zrealizowana, ale dziś możemy powiedzieć, że zrealizowaliśmy to, na co mieszkańcy miasta czekali od ponad stu lat. Oczywiście taka inwestycja jak metamorfoza, bo tak ją chyba trzeba nazwać, bulwarów nad Nogatem, wymaga trzech zasadniczych elementów. Po pierwsze pomysłu, po drugie determinacji, żeby ten pomysł zrealizować i po trzecie środków finansowych. Oczywiście od wielu lat, a może nawet od dziesiątków lat, pomysł na realizację był, była determinacja, żeby ją zrealizować. Tym, co wstrzymywało tą realizację, były środki finansowe. Tym ważnym momentem, który zmienił tą sytuację, było wejście Polski do Unii Europejskiej i rozpoczęcie programów dofinansowujących inwestycje. I tak już w pierwszej, w pierwszej części tych, w pierwszej części tych inwestycji, w pierwszym okresie, w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego udało nam się pozyskać środki, które pozwoliły na renowację murów obronnych przylegających do Nogatu, pozwoliły również na e, e, zagospodarowanie Parku Północnego, który jest swego rodzaju naturalnym przedłużeniem bulwarów, a co bardzo ważne, pozwoliły również na wykonanie projektu technicznego, który mogliśmy składać do kolejnej perspektywy, projektu technicznego na bulwary, który mogliśmy składać do kolejnej perspektywy unijnej na lata dwa czternaście do dwa dwadzieścia. Dzięki temu, że udało się ten projekt złożyć, dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku podpisaliśmy umowę, która dała dofinansowanie na realizację tego projektu. Nieco w, ponad rok później, dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, podpisaliśmy umowę na wykonanie bulwarów, dwuletnią umowę z firmą Strabag.
No i dzisiaj kończymy ten projekt. Oddajemy bulwar do użytku dla wszystkich mieszkańców i wszystkich turystów, którzy swoją obecnością zaszczycają nasze miasto. Taki moment to doskonała okazja do podziękowania wszystkim. Ja już tu niektóre osoby wymieniałem, ale teraz pozwolę sobie podziękować wszystkim, którzy działali, pracowali, włożyli swój wkład w realizację tego wspaniałego projektu. A było to wiele osób, zarówno działających i pracujących w Malborku, jak również spoza naszego miasta. Wszystkim im składam wyrazy wielkiego szacunku i podziękowania za włożony wkład pracy. Szanowni Państwo, bulwar w tej chwili jest już dostępny, więc mogę powiedzieć, niech bulwar będzie z Wami i dla Was. Niech wszyscy mieszkańcy korzystają z bulwaru, a wiem, znając od...
Budowle średniowieczne i nowe współczesności, symbioza, wieki, historia, nowoczesność, wszystko w użyteczności. Dziękuję za uwagę.
Wielkie brawa dla pana Stanisława. Dziękuję bardzo, panie Stanisławie. Szanowni Państwo, teraz zapraszam, jeżeli jest chęć do zabrania głosu na
Szczególnie sobie umiłowaliśmy. Więc kochane dzieciaki, specjalnie dla Was z okazji otwarcia bulwaru e, wystąpi Teatr Katarynka i będzie to niezwykłe przedstawienie. E, Teatr Katarynka zabierze nas dziś w baśniową opowieść o dwójce przyjaciół, Rosie i Klimku. E, zmierzą się w beztroskim świecie.